Po naprawie przez pana z praktyk, czyli wymienieniu paska, DVD ożyło. Po prostu pasek był pęknięty. Normalnie wszystko działa teraz. A weźmy, sprawdźmy płytę MP3. To jest WIWA, co ma wyświetlacz z przodu. Zobaczymy, co sczyta. On odtwarza tak, nie wiem, czy da się wyświetlić menu, bo to jest płyta z folderami, to jest dużo folderów na niej. Nie wiem, czy się da. A spróbujemy jakąś filmową płytę. Spróbujmy tego Verbatima. Na tej płycie były jakieś bajki, filmy, nie pamiętam. Zobaczymy, czy się załaduje. Pokazało stop i DVD. Zobaczymy, czy da się coś odtworzyć. Nie wiem, czy w ogóle załadowało poprawnie. Play. Odtwarzanie. A, to są zdjęcia. To jest płyta ze zdjęciami. To nie moja, to znaleziona w Biedronce, czy tam gdzie. Sprawdźmy jeszcze to, Pan Tadeusz. No, załadowało i to chyba nie odtwarza automatycznie, to trzeba tu nacisnąć play. Odtwarzanie. O ile się załaduje, bo ten film się długo ładował, coś mi się kojarzy. Jak będzie, to dam wznowię film. Teraz daj pauzę. Wygaszacz ekranu jest. Sprawdźmy sobie płytę VCD. A wyciszone jest. No już koniec czasu w szorcie będzie. To pa.